Nasza szkoła jest świetnym miejscem, w którym spędzamy czas w ciekawy sposób.
To tutaj zawieraliśmy pierwsze przyjaźnie.
Które trwają do dziś. Nasi nauczyciele prowadzą lekcje w interesujący sposób, korzystając z najnowszej technologii. Na lekcjach W F u uprawiają sport razem z nami i mamy z nimi wspaniały przyjacielski kontakt.
A w słoneczne dni przerwy możemy spędzać na świeżym powietrzu. A na długich przerwach czas możemy spędzać na sali gimnastycznej, uprawiając sport.
Kiedy przychodzą ciepłe dni, niektóre lekcje spędzamy na świeżym powietrzu w zielonej klasie. Lekcje W F u w naszej szkole prowadzone są na boisku, bieżni, korcie tenisowym, sali gimnastycznej, a nawet na basenie. Przez to możemy się rozwijać w różnych kierunkach.
Nasza szkoła jest otwarta też dla rodziców. Raz w tygodniu spotykają się z nauczycielami, aby pograć w siatkówkę.
Nasza szkoła daje nam nie tylko miejsce na rozwój,
Ale i wspaniałą atmosferę i niezapomniane chwile. Razem z nami.
Kręć się w szkołę!